Więc trzeba na pewno bardzo duże łuki robić tą ciężarówką. No ale ponieważ mamy napęd teraz na wszystkie koła, a zwłaszcza na przód, to mamy mniejszy promień skrętu. W SnowRunner to działa tak właśnie, że jak mamy napęd na przód, to promień skrętu się zmniejsza w ciężarówkach. No i tu możemy sobie chyba już zjechać, prawda? Tej strony mostu, tego urwanego tutaj, jeszcze nie atakowałem. Oj, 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 co się tu stało? Jaka schiza! O kurde! Ej, było blisko. Ja nie wiem, co się stało, ale to było blisko i na bank uratował mnie teraz ten napęd na przednie koła dodatkowe, bo ja sobie skręciłem do maksa w lewo i one tak jakby podnosiły tą ciężarówkę, te koła z przodu. Więc wywrotność, no to jest coś, na co na pewno musimy uważać, ale kurde, nie wiedziałem, że mnie tutaj tak zegnie.